Nowe miśki, nowe metalowe bałwanki, świeczki, miski, kwiaty, talerze, świeczki nakrapiane i dużo do kuchni. Kochani, to wszystko w tym przeglądzie i więcej. Zostańcie do końca, zapraszam Was na przegląd hitów z Action i zaczynamy od tych cudownych rzeczy, mianowicie miniaturowy klosz. Są one podświetlane. Tutaj zobaczcie, w nocy będzie taki efekt. Podobają mi się, chociaż ja nie mam czasu na takie rzeczy, ale kurczę, mam nadzieję, że ta moja pani, co lubi diamentowe obrazy, to jej się coś takiego spodoba. Chyba że mam tu osoby, które lubią, to zostawcie komentarz, ciekawa jestem, bo naprawdę to jest tak ładne. No tylko trzeba mieć czas. A tutaj macie spinacze hobbystyczne, możecie użyć do na przykład ramki na zdjęcia za niecałe dziesięć złotych. Kolejna nowość to pokazał się fajny stolik kawowy i macie go za sto dwadzieścia złotych. I jeszcze pokażę Wam schodki za niecałe osiemdziesiąt złotych, dwa stopnie, tak wygląda. A tutaj macie ten stolik, metalowa rama, no ciekawa nawet. Hitem dla mnie tego odcinka jest ta tacka na jakieś pralinki. Hmm. cztery, niecałe pięćdziesiąt. One schodzą bardzo szybko. Jak nagrywałam, były trzy sztuki, później już nie było, więc u mnie w ogóle w drugim Action w ogóle się nie załapałam na nie. No kurczę, chciałam je wziąć, ale mówię, no ile ja tam pralinek wsadzę? Dwie, trzy. Nie wzięłam. Ciekawa jestem, czy macie pomysł, do czego można by było to użyć, bo to jest naprawdę ładne. Tutaj macie już metalowe kubki na kawę, dwieście mililitrów za niecałą dyszkę, złota i srebrna. No to jest coś, co też bardzo szybko znika z półek. Powrotnie te słoje są bardzo fajne na na przykład kapsułki do kawy, czy do kawy takiej, czy herbaty, czy ryżu, czy makaronu. Możecie tam wrzucić naprawdę wszystko. Pokazały się też bardzo ładne wzory na tych talerzach kolorowych. One są ciekawe, bo tutaj zawsze coś fajnego znajdziecie. dwanaście złotych za taki talerz mm, obiadowy, bo on jest troszeczkę większy niż deserowy. trzynaście złotych. Myślę, że to jest fajna cena. Tutaj jeszcze taki wzór. No ale teraz szaleństwo na pufkach. Pufki barankowe. I tu macie jedną taką, drugą taką, trzydzieści osiem, czekajcie. Więc tak, czterdzieści, trzydzieści osiem i była chyba za stówkę, nie? Po kolei. Tutaj mamy okrągłą. Powiem szczerze, że tak jak chciałam kupić pufkę, tak teraz już, już mam taki mętlik w głowie, że chyba najbardziej mi się te podobają, ale to jest jeden minus, że nie ma, wiecie, tam żadnego schowka. Stówkę kosztują te pufki, które są hitem na TikToku, ale te też są fajne. No i Zostawcie mi info, co Wam się najbardziej podoba. Może kiedyś się skuszę i może mi pomożecie. A za niecałe dziewięć złotych znalazłam takie fajne świeczki nakrapiane złotymi takimi kropeczkami. I tu możecie kupić je zielone bądź e, takie kremowe. I szkoda, że nie było czerwonych. Może dojadą. One będą bardzo ładnie wyglądać e, właśnie w okresie bożonarodzeniowym, bo jeszcze taki brązowy jest kolor. Czekajcie, jeszcze jest faktycznie taki brąz. Mm, szary brąz, nie wiem, to taki cappuccino. E, są takie bieżniki tutaj w Action, pamiętacie? Takie nakrapiane, więc te świeczki by pięknie właśnie wyglądały e, przy tym bieżniku. Ale ja uparcie jeszcze szukam jakichś bordowych albo czerwonych, ale no nie ma. Szkoda, bo chyba byłyby najładniejsze, więc tutaj najbardziej mi te zielone. I zobaczcie, Chupa Chups, duży słój e, świeczka, dwadzieścia osiem złotych i tutaj macie takie mniejsze za siedem. One tak pachną tymi lizakami, uwierzcie mi, naprawdę słodkie zapachy, jak lubią dzieci, bądź wy takie e, lizaczki, które mają taki zapach, to nie, nie musicie zastanawiać się, one naprawdę świetnie pachną. To już czuć z daleka. Pokazały się też fajne lampki, zobaczcie. Myślałam, że będą tutaj e, te takie masy, co tak się um, z góry na dół tak rozciągają, a tu mamy po prostu brokat i u góry są jakieś kuleczki e, białe styropianu. Fajnie to e, wygląda, więc podstawa do wyboru złota bądź czarna i za lampkę zapłacicie dwadzieścia pięć złotych. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj na przykład nowe girlandy z tymi kulami dyskotekowymi i mamy do wyboru albo złote, albo srebrne i powiem Wam, że te mi się podobają, bo one są małe. Tak więc srebro oczywiście jak dla mnie by wygrało, ale ja już mam takie duże, trzy kule, więc tylko, tylko oglądam. osiemnaście złotych, naprawdę bardzo ładnie one wyglądają, czy na girlandzie, czy na choince, czy gdzieś położyć na parapecie. dwadzieścia złotych nowy kwiatek, ma piękne złote takie liście. Możecie kupić chyba trzy bodajże mm, o, różne takie, o tutaj jest jakieś takie ala drzewko, tutaj jakby palemka i jeszcze są takie, o, takie listki.
Ciekawa jestem, czy Wam się podobają. Chociaż ta doniczka mogłaby być ładniejsza, ale jest spoko. Szklana butelka sześć siedemdziesiąt to powrót, bo one były. I zobaczcie, znalazłam fajne serwetki cztery złote z tym Mikołajem. One tak trochę z daleka wyglądały jak trzy D. Kubki znamy, piękne kubki, pojemniki, no popatrzcie na to. Dojechały i jest w-, znowu cała półka. trzydzieści złotych. I znowu mnie kuszą, bo one naprawdę są piękne. I te, e, pojemniki bardziej mi się podobają niż te, co były w Pepco. Możecie mi zostawić informację, czy Wam się podobają bardziej te, czy te z Pepco, bo w Pepco był taki domek mm, piernikowy. Ja tutaj ciężko mm, z wyborem, bo chyba ten, e, taki płaski bym wzięła, czyli ten taki jakby ala okrągły. E, do tych domków możecie dokupić te miseczki, one kosztują czternaście złotych. Niektóre średnio wykonane, więc tutaj jeżeli Wam się jakaś podoba, to musicie po prostu mm, szukać najładniej pomalowany domek, bądź ciastko, bądź, e, ten ludek. Bo tutaj na przykład w tej miseczce tego lizaka to w ogóle nie widać, ale ta jest przepiękna. Ma wszystko ładnie zrobione. Wygląda, jakby to był jakiś wafelek. No fajna miska. I tu jeszcze macie taką. A i też zwracajcie uwagę, bo niektóre widziałam były już uszkodzone. Tutaj metalowa puszka, bardzo ładna, na przykład na jakieś, um, pierniczki malutkie za dziewięć złotych. E, coś w stylu karuzeli, bardzo mi się podoba ta, e, ten kształt. No i co się pokazało nowego? Nowe świeczniki. Zobaczcie, jakie fajne prążkowane szkło, mają fajną, e, złotą podstawę. I tu jest kilka kolorów do wyboru. Cena to niecałe cztery osiemdziesiąt. Znalazłam też nowy koc za pięćdziesiąt złotych. Ma bardzo fajny wzór, takie ciastka, pierniczki, jakieś laski. Naprawdę bardzo ładny, taki świąteczny, sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów. I on jest taki gruby, taki mięsisty, wiecie, bardzo, bardzo będzie Wam cieplutko. Co tutaj jeszcze się pokazało, to nowe dziadki do orzechów, trzydzieści osiem złotych, takie złote. I jest taki złoto-bordowy, też jest fajny. Tutaj już były, ale co wpadło mi w oko, to zielony misiek. I mówię, kurczę, pokazałam Wam czerwonego, to pokażę Wam zielonego, ale tam z tyłu jeszcze jest szary i postanowiłam pokazać Wam, e, trzy obok siebie. Zobaczcie, no one są przepiękne, one fajnie są podświetlone, kosztują niecałe dwadzieścia osiem złotych. Myślę, że takiego miśka jak się postawi koło choinki, będzie fajnie wyglądał. Naprawdę jest nie za duży, nie za mały, jest taki idealny. Obok tego można postawić jakiś prezent, który można też kupić nawet w Action, bądź jakieś takie mniejsze pudełeczko. E, nowe zestawy, zobaczcie, dwadzieścia pięć złotych do miasteczka. Tutaj mamy takie pierniki, domek piernik w trzech kolorkach.
Tutaj jeszcze takie ładne domki i nie wiem, czy widziałam. Widziałam budkę tą telefoniczną czerwoną, ale tego bałwanka w takiej budce nie widziałam, tak więc czterdzieści cztery złote. One są podświetlane LEDem i świecą. Świecą. <laughs> I świecą i mają brokat, który fajnie tam się rusza. piętnaście złotych metalowe nowe mm, dekoracje i tutaj one tak fajnie się, zobaczcie, ruszają. W środku jest jakaś taka sprężynka. No, jak ktoś lubi takie rzeczy, to bałwanek, Mikołaj. Ten bałwanek jest świetny. Postawić go, wiecie, na balkonie, będzie wiatr wiał, to będzie się zawsze tak fajnie ruszał. No, podoba mi się. piętnaście złotych. Myślę, że nie jedno dziecko będzie <laughs> zadowolone. Jak Wam się podobają te dekoracje, też możecie zostawić mi informację. Dobra, koniec tego, bo zaraz znowu posypią się komentarze, że siedzi przy jednych dekoracjach trzy godziny. Dywanik dla dzieci trzydzieści złotych. Przepiękne, futrzane dywany. I tu macie misia, pandę. Mm, co tu jeszcze jest? Taki misiek. I chyba jeszcze jeden, tylko one, o właśnie, lew. I ta panda mi się najbardziej podoba. No tylko, że biała. Dla dzieci to nie bardzo, ale są prześwietne. Uwierzcie mi, sześćdziesiąt cztery na siedemdziesiąt sześć yy, wymiary. Fajne. Zapraszam Was, kochani, na wczorajszy przegląd z Pepco i do Sinsaya i na wcześniejsze przeglądy, bo teraz jest petarda w nowościach. Dzisiaj wleci też fajny przegląd z Pepco. Ja teraz muszę szybko lecieć do kościoła, wiecie, pomodlę się za Was, bo jeszcze później na godzinę szesnastą piętnaście idziemy na różaniec. Pomodlę się za wszystkich. Ja Wam życzę miłej niedzieli. Dzięki, że byliście. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co Wam się najbardziej spodobało. Mm. Dziękuję za cudowne komentarze, łapeczki, subskrypcje. Jesteście wspaniali. Cieszę się, że i panowie ładnie tutaj pokazują, że są. Dziękuję za te wspaniałe, miłe słowa i komentarze. Cieszę się, że tu jesteście. Witam nowe osoby na kanale. Również cieszę się, że do mnie trafiliście. Zobaczcie ten przegląd, bo tutaj pokazałam też fajne świeczki z T K Maxxu. Tam naprawdę można fajne rzeczy upolować. Dzisiaj jeszcze w Vlogsyla wleci świąteczny przegląd z Half Prince'u. Tam są tak identyczne rzeczy do Home and You, że po prostu będziecie w szoku. A dzisiaj zobaczycie ten przegląd w Pepco i tu jest petarda. Dużo nowości do kuchni, dużo nowości świątecznych, fajne ubrania, świeczki, podkładki, poduszki, szklanki. Ojejku, tutaj dużo rzeczy będzie. Tak więc, kochani, wrzucę około południa, tak więc trzymajcie się ciepło. Życzę Wam miłej niedzieli, spokojnej, do usłyszenia. Cześć, pa!